Cześć ludzie, kojarzycie jeszcze Arkham Knighta? Ponieważ jak widzicie wracamy z najnowszą, trzecią już serią figurek. Tym razem trafiamy na Azraela, rycerza zakonu świętego Dumas. Bardzo fajnie wyglądającą postać, jeśli chodzi akurat o tę grę. Całkiem nieźle, choć okazuje się, że niedługo Azrael ma pojawić się w serialu Gotham, którego co prawda nie oglądam, ale tam będzie wyglądał dosyć zajebiście, więc obawiam się, że tamtą figurkę również będę musiał kupić kiedyś. No ale nie wyprzedzajmy tak bardzo, tym bardziej, że jeszcze musimy się zająć oczywiście tym, wyjąć go z pudełka i tak dalej. Samo pudełko wygląda dokładnie jak każde inne w serii Arkham Knight. Numer figurki to 9. Tu oczywiście widać świetnie Azraela, jego, jak przypuszczam, jedyne akcesorium, czyli mega wielki miecz. Szkoda, że się nie pali, ani nie płonie. Dziurki do oddychania. Tym razem motywem jest kolor niebieski, Azrael. Figurki z serii trzeciej to właśnie on, Profesor Pig, Man-Bat i spoiler Red Hood. Czy tam Proto Red Hood właściwie. Gentle Giant oczywiście, Azrael. I to tyle, wyjmujemy chłopaka. Zobaczcie, wzorem różnych japońskich figurek Azrael ma fajną kieszonkę na pelerynę. Swój własny pokrowiec, żeby mu się nie zalała deszczem, nie pobrudziła, żeby sobie ją dopiero mógł odsłaniać, kiedy chce na kimś zrobić wrażenie. Tak jak tutaj właśnie na nas. No i co? Wygląda naprawdę fajnie. Na pewno nie podoba mi się oczywiście, tak jak zawsze, brak obrotów w bicepsie. Z drugiej strony ten zgięcie i obrót w łokciu są bardzo wysoko, zresztą jak widzicie. Te stawy, no ktoś tu trochę przesadził. Powinny być niżej moim zdaniem. Łokieć, no z reguły robi się je dosyć niżej. Po zgięciu nie wygląda to źle. I na pewno za bardzo odchodzą na bok. A, chociaż da się bardziej do ciała. Dobra, nie jest źle. Zaraz sobie ponarzekamy, no Azrael ma na sobie tyle różnych rzeczy, że obawiam się, że może się nie ruszać najlepiej. Ale właśnie, spokojnie, zobaczymy. Wygląda na pewno fajnie, sporo rzeczy ma ponakładanych, tak jak mówię. Na pewno kaptur. Na maskę, którym da się go zdjąć. Głowa jest dosyć mała, no ale niestety taka estetyka tych figurek. Kaptur jest przyczepiony tutaj. Razem do tego paska, reszta już jest wyrzeźbiona. To jest doklejone tu z pasem. Tu oczywiście naramienniki, peleryna. Wygląda dosyć ciekawie, pelerynka jest fajna, nie jest aż tak pocięta jak w grze. Przynajmniej nie jest aż tak luźna tutaj. Ale to dobrze, mogłaby się rozlatywać zbyt bardzo na boki. Nie trzymacie w kupie. Kaptur jest fajny, taki w stylu Assassin's Creed. To jest połączone z te paski połączone z tymi naramiennikami tutaj.
Pod pachami coś. Zobaczymy, czy w ogóle tą ręką da się ruszyć. To już jest wyrzeźbione, to jest doklejone, to... Dobra, i na kolanniki to jest część tego. Ok, wszystko jest zrozumiałe. Dosyć ciekawie to wygląda. Spróbujemy od razu wszystkim poruszać. Zastanawiam się, jak to będzie. Kaptur nie będzie się ruszał na pewno z figurką. W miarę realistycznie. Może nie najlepiej, ale realistycznie. Bardzo fajnie, że widać te jego oczy i od razu kolor skóry. Maska jest świetna. Dosyć srebrna. Na pewno można było to jakiegoś customa użyć. Coś mi się kojarzy. Gdyby ktoś chciał takiego bardziej w stylu Gritty Reboot Moon Knighta zrobić, na pewno by się nadało. Cały kaptur. Czyli tak, głowa się w miarę rusza niezbyt bardzo. Ręce. Patrzę, dokąd chciałyby wyjść na zewnątrz. Mam nadzieję, że nie... O, okej. Całkiem dotąd. Obrót byłby pełny, gdyby oczywiście nie peleryna. Zgięcie, obrót. Przydałoby się oczywiście obrót w bicepsie i podwójne zgięcie w łokciu. Jedno, co mnie martwi, to, że te figurki są mimo wszystko takie trochę drobne, jak na prawie 7 cali. Bardzo to dziwne. Szczególnie właśnie przy tych z Arkham te wszystkie części są takie... Tak. Oczywiście chcę spróbować każdą rękę, każdą nogę. Zobaczymy, czy coś urwiemy tym razem, czy nie. Strasznie sztywne te ręce. Tak, tu. Gdzie? Kolce na karwaszach są dosyć miękkie. Obrót. O, obrót jest również w pasie. No, w sumie można się było tego domyślić. Zgięcie do przodu może być, na pewno da się je ulepszyć. Wow, zobaczcie. A nie, myślałem, że to myśmy to zepsuli teraz. Chociaż tak wygląda. Na szczęście by to nie przeszkadzało za bardzo. Obrót jest pełny, obrót jest jeszcze tutaj w pasie, tak jak mówiłem. Krzyż się nawet fajnie wyrównuje. Tu jest tylko namalowany, co jest strasznie głupie. Tu jest wszędzie wrzeźbiony. Nogi. O, tyle do przodu na pewno lepiej niż Arkham Knight. Zdecydowanie, zdecydowanie lepiej. Tyle na zewnątrz, no może być. Dziwne jest to, że te stawy są bardziej w stylu DC Universe Classics, takich stawów T trochę ulepszonych. Bardzo dziwne. Tyle na zewnątrz, druga noga trochę mocniej, mam wrażenie. Również tyle do przodu, do tyłu praktycznie nic. Obrót jest tu pod paskiem, tu również tu pod paską. Podwójne zgięcie w kolanach. Nic niżej i stopa, bardzo ładny, fajny, standardowy na dzisiejsze czasy but. Kolana są trochę krzywo, jak widzicie, względem nagolenników.
Dziwne, no ale z drugiej strony do zaakceptowania. Nie przeszkadza mi aż tak bardzo. I teraz tak. Mimo że Azrael ma trochę punktów ruchu, czy da się nim zrobić jakąkolwiek pozę? Czy będzie się dało wziąć miecz w dwie ręce? To jest bardzo dobre pytanie. Zaraz się przekonamy, jaka jest odpowiedź. Przepraszam za te hałasy. Miecz jest bardzo fajny, duży, jak widzicie. Teraz się akurat zastanawiam, czy Alastor z Devil May Cry od Dantego by tutaj nie pasował. Na pewno by całkiem ciekawie wyglądał. No i cóż, nie jest taki sztywny, jak mógłby być, czyli jest nieźle, nie jest gumiasty. Te części mogą odpaść, tu ma fajny pas skórzany na rękojeści, bardzo ładnie wygląda. Jest strasznie masywny. Tak, zginamy. Dłonie są w miarę luźne na szczęście. Spróbujemy niczego nie urwać, jakoś to włożyć. Może być problem, szkoda, że nie ma tutaj wzorem starych figurek McFarlane zdejmowanej części rękojeści z miecza, żeby można było wsunąć i później znowu tutaj końcówkę założyć. Trzyma się nieźle, chociaż jak widzicie trochę lata, jak się figurką pomacha. No, pasuje do jednej ręki. Mogę się założyć, że nie wejdzie w dwie. Zaraz zobaczymy. No, jeśli wejdzie, a troszkę wejdzie, to krzywo. <laughs> Ale powiem wam, że takie odginanie palców, ja już po nich widzę, jak one by się chciały urywać. I o co mi chodzi, że krzywo? O to, że tak. O to, że tutaj nie będzie całkiem prosto, bo dłonie nie pozwolą. Niestety. Dlatego właśnie robi się podwójne łokcie, zgięcie w bicepsie, obrót w bicepsie właściwie. Dlatego robi się stawy motylkowe, choć w tej figurce no, byłoby trudno, ale myślę, że gdyby to była japońska figurka, to oni by akurat dali radę. No i tak. Bardzo szkoda, że nie ma tutaj więcej akcesoriów, tym bardziej, że Azrael w trakcie gry używał wszystkich możliwych akcesoriów Batmana, co było głupie. Było strasznym pójściem na łatwiznę. Tu możemy zaraz miecz spróbować włożyć, urwać ten pasek przy okazji zapewne. Szkoda, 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 że się nie da. Czy będzie się go dało jakiejkolwiek pozycji postawić? Na pewno w tym przypadku zrobiłbym staw tutaj, tak jak się robi fajniej właśnie do figurek, które mają miecz, czyli do wyginania góra-dół zamiast prawo-lewo. Żeby móc tym mieczem trzymać go, wiecie, o tak, ale wyżej po prostu. No, na razie możemy zrobić coś takiego.
Fajnie, bo gdyby miał choćby 5, na przykład, żeby się dało tutaj zrobić z drugiej ręki. Figurka wygląda bardzo dobrze. Ma sporo stawów, ale mam wrażenie, że oczywiście tak jak większość właśnie tych z Arkham po prostu będzie cierpieć na to, że nie zrobi się nim dużo póz. Szczególnie tych póz, które by się chciało wynieść z gry. Ale hej, ważne, żeby cała kolekcja nieźle wyglądała, nie? Miecz. Aha. <laughs> No nie będzie to dobrze wyglądał. Nie wiem w sumie, czy ten pasek tak jest, nie kojarzę, gdzie on w grze trzymał ten miecz. Jeśli gdziekolwiek, bo równie dobrze mógł go mieć w tyłku i po prostu wyjmować, kiedy potrzebował. Na pewno można go dać tutaj. Dzięki temu, jaką ma długą gardę, bardzo, bardzo fajnie się będzie trzymał właśnie na plecach. Przy okazji będzie bardzo fajnie wyglądał w momentach, kiedy nie chcecie, żeby Azrael go miał w rękach. Kiedy na przykład z kimś walczy, czy coś. Chociaż miecz wygląda na tyle atrakcyjnie razem z całą tą figurką, takim militarnym, współczesnym rycerzem, że na pewno fajnie by było, gdyby ten miecz miał. Jeszcze lepiej było, gdyby zaraz się go tutaj dało tak na stojąco. Zaraz zobaczymy. Ale, tak jak mówię, wsadzamy go za pelerynę i wygląda bardzo dobrze. Tu fajnie wystaje od dołu. Tak wygląda. To jest ok. To jest bardzo ok. Można go tam troszkę głębiej, troszkę wyżej. Jak kto woli, można delikatnie na bok, żeby na przykład tak mu wystawał. To jest akurat bardzo fajna opcja. Myślę, że zrobili to w miarę specjalnie i świadomie, żeby właśnie tak się dało ten miecz trzymać. Jest spoko. W tym przypadku akurat wolę, żeby był raczej na wprost, tak w formie krzyża, bo sam miecz oczywiście też jest wielkim krzyżem. No ale tak, to co chciałem zrobić, to zobaczymy, czy coś co wyjdzie. Kciuka nie urwać na pewno bym chciał. Włożyć to tu. Nawet weszło prawie. Nie. Okropnie miękkie ma te palce. Już widzę, jak one po prostu odpadną kiedyś. No właśnie. To, co bym chciał zrobić, nie wyjdzie. Ponieważ nie mamy podwójnych łokci. Nie mamy takich stawów, jakbym chciał. Miecz nie będzie się już opierał o ziemię. Można było go na przykład wbić w coś lub trzymać go tutaj na czymś, na jakiejś cegle, na kamieniu. Wtedy by się dało. Drugą ręką powątpiewam, żeby w ogóle się go tutaj jeszcze dało złapać. Chociaż możemy sprawdzić. W górę nie wyszło, to przynajmniej może w dół będzie dobrze. Aha, oczywiście tutaj też trzeba odgiąć. Strasznie to będzie niszczyć te dłonie. Tylko no właśnie, no teraz go trzyma tak krzywo jak wiosło, a tego nie chcemy. Trzeba było po prostu dłonie mu trochę pod wodą podtrzymać, czy pod suszarką. I w taki sposób. No i Azrael teraz nie wygląda źle. Nie wygląda aż tak źle.
Ale wydaje mi się, że to nie ma przyszłości. Obawiam się, że będę go musiał mieć jakoś trochę mało statycznie na swojej półce razem z innymi figurkami z Arkham. Mam nadzieję, że wpadnę na jakiś fajny pomysł, żeby tym mieczem go przynajmniej trzymać, bo tak jak mówię, miecz mi się na tyle podoba, że chciałbym, żeby go Azrael w tych swoich cienkich łapkach trzymał. Na razie niech go ma tutaj. Dajcie znać, jak wam się podoba. I wiecie ludzie, jak zawsze, do następnego. Na razie!